Klara, starsza kobieta o hojnym sercu, mieszkała w małej wiosce, gdzie wszyscy znali ją z serdecznego uśmiechu i ciepłych słów. Jej ręce zawsze były zajęte, to szyciem podartych ubrań, to podawaniem gorącej zupy w chłodne wieczory. Prostota była jej znakiem rozpoznawczym, a mieszkańcy wioski odwdzięczali się jej za to szczerą wdzięcznością. W jej domu nie było złota, ale ciepło, które emanowało z jej ogniska domowego, było cenniejsze niż jakikolwiek materialny skarb. Mimo swojego podeszłego wieku i życia w samotności, Klara nigdy nie przestawała wyciągać pomocnej dłoni do sąsiadów, zwłaszcza w momentach potrzeby. Gdy ktoś chorował lub był smutny, ona zawsze była tam, przynosząc odrobinę radości i ukojenia. Jakby jej dobroć była magnesem przyciągającym uśmiechy, które świat często zapomina ofiarować. Dla Clary szczęście tkwiło w małych, codziennych gestach, czymś, co uważała za bardziej wartościowe niż jakakolwiek suma monet. Jednak życie zawsze przynosi niespodzianki. Pewnego dnia, podczas spaceru po lesie w poszukiwaniu drewna na opał, Klara potknęła się o coś niespodziewanego. Był to garnek leżący pośród suchych liści, jakby błagający o odkrycie. Co mogło być w środku? Może coś, co zmieni jej życie na zawsze, a może nie. Klara przyglądała się garnkowi, niemal nie wierząc własnym oczom. Gdy otworzyła zardzewiałą pokrywkę, jej oczy rozbłysły na widok złotych monet wypełniających naczynie. Przez chwilę jej myśli popłynęły do świata marzeń, wyobrażając sobie życie bez trosk finansowych. Większy dom, nowe ubrania, może nawet podróż za góry. Wszystko wydawało się możliwe w tej magicznej chwili. Trzymając w dłoni jedną z monet, poczuła ciężar wyboru: zachować swoje znalezisko w tajemnicy, czy podzielić się nim z sąsiadami, którzy zawsze traktowali ją z takim szacunkiem. W jej myślach każda moneta symbolizowała inną możliwość życia, ale także dylemat, z którym nigdy wcześniej nie musiała się mierzyć. Klara zastanawiała się nad prawdziwą wartością tego skarbu. W końcu, co z tego, że miała złoto, skoro radość życia tkwiła w więziach z ludźmi i wzajemnym szacunku, ale życie lubi płatać figle. W momencie, gdy Klara przygotowywała się do przeniesienia garnka, wydarzyło się coś niespodziewanego. Monety zaczęły tracić swój blask, zmieniając kolor, aż w końcu zamieniły się w błyszczącą srebrną masę. W głębi serca Klara wiedziała, że ta zmiana nie była tylko fizyczna, ale miała również znaczenie symboliczne. Monety ze srebra zamieniły się w zardzewiałe żelazo. To, co kiedyś było garnkiem pełnym złota, teraz wyglądało na coś zwyczajnego i zużytego. Przez moment poczuła się oszukana przez los. Wszystko, co wydawało się obiecywać nowe życie, zmieniło się na jej oczach, jakby bogactwo było tylko przelotnym złudzeniem.
W głębi duszy Klara wiedziała, że prawdziwa wartość czegokolwiek wykracza poza powierzchowny blask. Myślała o tym, co oznaczała ta przemiana. Może był to test, a może przypomnienie, że bogactwo może zmieniać się tak szybko, jak się pojawia. Z każdą żelazną monetą w dłoniach Klara zastanawiała się nad znaczeniem nieprzywiązywania się do materialnych rzeczy. Monety, które wcześniej napełniały jej oczy nadzieją, teraz wydawały się nieść ciężar lekcji, które dopiero odkrywała. Czuła, jakby życie chciało ją nauczyć czegoś głębszego. Gdy przygotowywała się do powrotu do domu, Klara zauważyła, że jej serce stało się lżejsze niż wcześniej. Przemiana złota w żelazo, choć frustrująca, przyniosła nowy rodzaj zrozumienia. Może prawdziwa lekcja dopiero się zaczynała, a odkrycie czegoś bardziej znaczącego było wciąż przed nią. Wróciwszy do domu, Klara usiadła w swoim ulubionym fotelu, spoglądając przez okno, gdy zapadał zmierzch. To, co zaczęło się jako marzenie o szybkim bogactwie, zmieniło się w refleksję nad tym, co naprawdę miało znaczenie w jej życiu. Prostota jej domu, śmiechy sąsiadów i zapach świeżo upieczonego chleba były rzeczami, których złoto nie mogło kupić. Klara zrozumiała, że szczęście jest bardziej związane z wdzięcznością niż z ilością monet w kieszeni. Rozmyślając nad tym, czego się nauczyła, na jej twarzy pojawił się spokojny uśmiech. Prawdziwe bogactwo tkwiło w chwilach takich jak cichy świt, przytulenie przyjaciela i ciepło domowej zupy w chłodne noce. Klara w końcu poczuła, że znalazła trwały rodzaj skarbu, ukryty w prostych radościach dnia codziennego. Zrozumiała, że życie zawsze będzie miało większą wartość, gdy będziemy je doceniać z otwartym sercem i uważnym spojrzeniem na subtelne piękno wokół nas. I tak Klara postanowiła podzielić się swoim doświadczeniem z sąsiadami. Historia garnka złota i jego przemiany stała się żywą lekcją, że prawdziwa wartość nie leży w posiadanych dobrach, ale w sposobie, w jaki żyjemy i kochamy. A gdy wieśniacy zgromadzili się, aby wysłuchać jej słów, wydawało się, że nowy rozdział dopiero się rozpoczyna.